Do Polski przylatuje coraz mniej bocianów. W ciągu dziesięciu lat ubyło nam prawie dwadzieścia tysięcy par lęgowych. Dlaczego bociany nie przylatują do nas? Czy lecą do Anglii? Boją się fotoradarów? Martwią się, że nie mogą żyć w związku partnerskim na kominie? Nie! Problemem jest, problem jest bardziej przyziemny. Nasze bociany, nasze, dziesiątkują pseudomyśliwi w Egipcie, Libanie, Syrii i Włoszech. Ja rozumiem w Egipcie, Libanie i Syrii. Nie wiem dlaczego, ale rozumiem. Okay? Ale we Włoszech? W Italii? Tej kolebce paru rzeczy i, i Michała Anioła? Oj, włoscy pseudomyśliwi. Do bocianów, które z ziemi włoskiej do polskiej? Za czyim przewodem to robicie? Chyba zmienimy fragment polskiego hymnu na już tam ojciec do swej Zosi woła zapłakany, słuchaj jeno, ponoć Włosi biją nam w bociany. Nie w tarabany, w bociany. I dziwić się, że nam przyrost naturalny spada. Jak Włosi nie rozumieją, jak się do nich mówi po polsku, to może powiem po włosku. Idiotto italiano, basta canonada klekotti bociani, bo wam ktoś przy, przywali. Musimy zadbać o nasze bociany. Ja proponuję, żeby urządzić dla bocianów zimowisko w Polsce, żeby zostały. Na przykład na Stadionie Narodowym, słuchajcie. W zimie stoi pusty, ma da, dach, no, a nie, to może zły pomysł. Może strzelać do Włochów, no nie wiem. W każdym razie rząd powinien wziąć się za ratowanie bocianów, bo nam przyrost naturalny przez to zupełnie siądzie.